Samej mocy nie trzeba się bać. Bać należy się tych, którzy nią władają.
Jo, siemaneczko, witam bardzo serdecznie, moi drodzy, w kolejnym deczku z Hearthstone'a. Sorry, że tak późno, ale jakoś tak wyszło. W każdym razie dzisiaj tak trochę nietypowo będziemy nagrywać, grać, omawiać deck, który się nazywa Hemet Mage i ponoć stworzył go Kripparrian. Nie jestem w stu procentach pewien, ale tak mi się wydaje. Jeszcze wiatrak sobie przekręcę. Dobra, nie z tym. W każdym razie, na czym deck polega? Może na początek. Deck jest po prostu tak zwanym, tak zwaną spalarką. Ma za zadanie spalić przeciwnika direct damage'em. E, czyli po prostu walimy wszystkimi spelami w ryj oponenta i liczymy, że go zabijemy. Oczywiście mm, nie tylko, bo mamy też kreaturek parę i te kreaturki oczywiście służą do tego, żeby jakieś tam dodatkowe obrażenia w tego naszego przeciwnika wykleić. E, I tak to mniej więcej wygląda. Czyli taki powiedzmy kontrolny mag, który polega na spaleniu przeciwnika, coś à la Freeze Mage, Burn Mage e, czy którykolwiek inny mage. E, Po co tu Hemet? Zapytacie pewnie. Ano, Hemet jest po to, że w momencie, w którym zagrywacie go, nie, w momencie, w którym macie już dobrą sytuację według was i możecie spalić przeciwnika, to zagrywacie go i zostają wam w deku tylko kule ognia, portale i pirowybuch. E, czyli łącznie bodajże trzydzieści dwa damage'u, tak? dwadzieścia, trzydzieści dwa, tak. E, więc zagrywacie go i macie na sto procent pewne, że dobierzecie direct damage. E, I teraz tak, czy on jest potrzebny? No, skoro to jest Hemet Mage, to by się przydał. Aczkolwiek yy, ostatnie gry, jakie grałem tym deckiem, faktycznie tego ziomka nie zagrałem yy, chyba ani razu, albo jeżeli tak, to bardzo rzadko. Na początku jak grałem tą talią, zagrywałem go dosyć często, ale gdzieś ostatnie gry, które grałem wczoraj, yy, to ten Hemet tak sobie siedział i sobie nic nie robił. Więc teoretycznie można, że teoretycznie praktycznie można grać tym deckiem bez Hemeta, e, zamiast tego wrzucić coś innego. I tutaj mówiąc coś innego, mam na myśli albo Blizzard, żeby mieć więcej możliwości mrożenia stołu. Teoretycznie Prorok Zagłady też jest nie najgorszy, natomiast najbardziej chodzi mi po głowie młodsza inżynierka albo Loot Hoarder, czyli yy, zbieracz łupów. Yy, to jest młodsza inżynierka, a to jest Loot Hoarder. Yy, I tak samo za Thalnosa, yy, za Thalnosa też jedna z tych dwóch kart pasuje. Ewentualnie może też być pan Akolita Bólu, który również karty dobiera. Kolejną rzeczą, mm, którą można wrzucić do deku, oj, nie wiem, jak to się tam nazywa. E, kolejną rzeczą, którą można wrzucić do deku, jest pan Pożeracz sekretów. Tylko jak trafiacie na dużą ilość magów, to wtedy on się przydaje. I tutaj też można go wrzucić albo za Thalnosa, albo za Lustrzane Odbicia, albo za tego Hemeta. E, dobra, to tyle jeżeli chodzi o zamienniki. No deku raczej nie będziemy tutaj omawiać, znaczy to tak pokrótce. No, dodatkowy spell i kreatura, jakieś tam przeciwko atakującym rzeczom. E, żmij many, którego pompujemy, żeby tam zadał obrażenia, do wyciągania ice bloków, do strzelania z ice blokiem. No Lokaj Medivha raczej się przydaje. No teoretycznie jeżeli go nie macie i chcecie pograć tym dekiem, to możecie spróbować. E, no księga tak samo, e, ale to już nie na moją ten. Thalnos, czyli draw plus spell damage, pierwotny glif, czyli karta, która jest przegięta, e, pocisk lodu, uczennica czarownika do zmniejszenia kosztów, do przeżywania, do przeżywania, do dobierania, do dobierania, direct damage, direct damage i hemet. No tak pokrótce to wygląda. E, tak więc e, chyba przedstawiłem wam deck, tak myślę. No nie ma tutaj za dużo tak naprawdę do gadania, chyba lepiej będzie to zrobić w gierce. Jeszcze jeżeli chodzi o Mulligana, no to Bełkocząca Księga, Żmij Many, Arkanolożka, Lokaj Medivha, e, ewentualnie pocisk lodu na jakieś agrodeki. Tak e, wygląda Mulligan, te karty z jeden i dwa e, targetujemy, żadnych tam za trzy, no chyba że tajemny intelekt, na przykład jak mamy coina, jedynkę, dwójkę i coś tam jeszcze do niego, e, to tajemny intelekt może zostać. Dobra, tak to wygląda. E, ja tutaj chyba skończę, jak to piszecie ładnie w komentarzach, rozmawiać e, i przejdę do giereczki numer jeden. Co wy na to? Myślę, że się zgadzacie, no to lecimy. Okej, mamy grę z szamanem. E, tak jak mówiłem, to wszystko wrzucamy. Teoretycznie to można by zostawić, ale i tak bardziej nam zależy na tych tanich kreaturach. Więc wrzucimy sobie te cztery karty w celu dobrania jakichś żmijów many i arkanolożek. Mamy dwie arkanolożki, Murloka i Portala. Może być? Nie ma tragedii. No i mamy szamana. Szaman nie jest naszym najlepszym matchupem. Aczkolwiek też nie jest jakimś super tragicznym. Tragiczny matchup do tego deku to na pewno druid, czyli druid, który ma mm, ziemne łuski i dziki szał, co dodaje mu, nie wiem, trzydzieści życia i nie jesteśmy praktycznie w stanie w ogóle tego wygrać matchupu. A kolejnym jest jakiś kontrol wojownik, który narzuca sobie pancerz. A to jest problematyczne dosyć. Um, wszelkiego rodzaju magii. Jeszcze sobie zerknę, może w Trakobota. Wszelkiego rodzaju magii z ice blokami też są dosyć problematyczne. Zaraz pokminimy. Um, a, jolo. Można by tutaj to spingować, ale on i tak to zabije bronią, więc to jest trochę lepsze, bo nie zabije obydwu kreatur. A co tam, z czym tam jeszcze jest problem? No Priest też jest problematyczny, jeżeli się wychiluje, albo na przykład ukradnie ice bloka. Ech. A tak to jest raczej spoko. No Jade Druid jest chyba najgorszy. Tak z dotychczasowych doświadczeń mogę powiedzieć. No i nam idzie bardzo dobrze, już, mówili, już wbiliśmy mu osiem obrażeń, to dobrze wróży. To nawet bardzo dobrze wróży.
Wynocha z mojej dżungli!
No, a poza tym jeszcze agrodeki są, powiedzmy, że w pewnym sensie problematyczne, bo mogą nas zabić szybciej niż my ich je, więc to też jakoś tam nie najlepiej działa.
Kiedyś będę taka jak ty.
Robimy tak. Tego, znaczy mógłbym zaatakować, ale to bez sensu. Znaczy powiedzmy, że bez sensu, bo teoretycznie jak on zaatakuje w to i rzuci portal, to mi zabijałby dwie kreatury.
Moje życie jest twoją tarczą.
Moje życie jest twoim tarczą.
Przepraszam, ale palisz się.
Dobra. Robimy w ten sposób. Tutaj te, też grając z tym deckiem trzeba być ostrożny, jeżeli chodzi o direct damage, bo mm, trzeba pamiętać, że nie możecie rzucać wszystkiego w stół. Raczej nie możecie rzucać praktycznie niczego w stół. Poza ewentualnie tym Lokajem Medivha i Frostboltem. Eee, to raczej bym był ostrożny. Znaczy trzeba pamiętać po prostu, że może wam tego damage'u braknąć. Nie mówię, że o, nie rzucajcie w ogóle niczego w stół, bo to tak nie działa. E, tak jak tutaj na przykład ten fireballik. E, natomiast trzeba pamiętać o tym, że trzeba oszczędzać w miarę ten, te obrażonka. E, on zagra portal. Niech zagra.
Natychmiast.
My tu już tutaj, my, my, my już tutaj szukamy Litala. Ma już czternaście H P. E, ma czternaście H P, nie ma stołu.
Niesamowite!
Cichutko. E, ma czternaście H P, nie ma stołu, raczej nie ma heala w tym deku. Ewentualnie z obrońcy Skałkogórza może mieć tego elementala dwa cztery zatrzymany. To znaczy chyba trzy. Ale z pierwszego miał biało, białookiego. Co, nie ma Maelstormu? To Malstormu? Jest Flamtongue. Okej. Flametongue jest rzeczą, którą trzeba zabić, ale tylko na początku gry. W siódmej turze już nie ma sensu raczej. Znaczy, są różne oczywiście sytuacje, nie ma co ogólnie, ale w tym momencie nie będziemy go zabijali.
Kartu, kartu, aż
My tu kartu, kartu. A tam kurde jajeczka. Okej. Okej, ziomeczku. Litalka nie mamy. Ale mamy portal.
Gotowe.
No, dobra kreatura z portalu, nie ma co ukrywać. No, w następnej turze mogę go zamrozić, znaczy jego stół w sumie. E, mogę go zabić oczywiście, a mogę go zamrozić, mogę zagrać jakieś takie, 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 w dziesiątej turze to, więc spoko jest.
Mm. I tutaj będzie Doomsayer. Prawie. Dun, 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 dun. Dajesz jeszcze jednego Evolve'a. Yy, no nie, to nie. Elo. No i tak się wygrywa tym deckiem. Tutaj akurat mieliśmy dobrą sytuację, bo z tych kreatur na początku dużo obrażeń wsadziliśmy i starczył jeden fireball, no ale takie są założenia. Dobra, lecimy dalej. Prosi się o lanie, a my wymieniamy, wiecie co. Tylko jest bloka. Dlatego, że gramy na Priesta i to nam się może przydać. Nie ma sensu tego wrzucać, żeby raczej nie dobrać Żmija Many. Kurde, serio, ale Ice Blocka dobrałem. A raczej nie dobrać Żmija Many albo księgi, yy, tylko dobrać jakieś tam coś innego, a to nam się przyda. Priest, wolny deck, na wolny deck możemy coś takiego zostawić, żeby po prostu z, szybciej dobrać to, co, to czego potrzebujemy. Dobra. Ice bloki dobrane. Gramy nie złotego. Ten jest złoty, a ten jest niezłoty. Lodowy blok niedługo wleci do Hall of Fame. Przepowiadam przyszłość. Znaczy no za pół roku.
Dawno, dawno temu.
Okej, mamy dragonki. Jeżeli chodzi o dragony, to najgorszy jest Draconid Operative, który może Ice Blocka ukraść. Zagramy sobie Intellect, żeby coś dobrać. Lokaj Medivha i Żmij Many. Akurat w następnej turze gramy Żmija Many z Ice Blockiem. W piątej gramy Lokaja Medivha z czymś tam. Może być całkiem dobry curve. Helkun.
Tak sobie myślę.
To sobie tak nie myśl. No to jest nieco problematyczne, to by się przydało zabić. I możemy to zabić. I zabijemy. I dorzucimy jeszcze to. To jest problematyczne, bo obniżenie kosztu speli o jeden daje bardzo dużo możliwości. No może w Dragon Priestie nie aż tak dużo, ale i tak trzeba raczej się takich kreatur pozbywać. Tutaj mieliśmy zagrać Ice Blocka pod tego, ale równie dobrze możemy zagrać Ice Blocka w piątej razem z nim, więc to nie jest tak, że coś tutaj nam nie pykło. Myślę, że to mi uleczy. Jeszcze nie wiem, co będę zabijał. Na pewno to pójdzie na twarz.
Nie mam takiej ręki, żeby go jakoś szybko spalić, nie mam drawu, więc raczej spalę to. Bo trzeba mieć takie wyczucie, czy macie rękę pod to, żeby gościa zabić ASAP. No ja nie mam takiej ręki. Nie mam ani direct damage'u, ani drawu, więc to jest raczej słaby, słaby hand.
Przepraszam, ale palisz się.
Tutaj rzucamy Frostnovę, żeby dać sobie czas, żeby te kreatury nie zginęły. Co prawda pewnie zginą od Dragonfire Potion. No ale coś, co, co, co poradzę. No to nie jest na pewno dobrą rzeczą. Ech, po prostu nie wierzę. To muszę zabić. No nie mam czym. To wykorzystamy to. Ciężko będzie, chociaż teraz ten hemet może trochę zmienić. Tylko problem jest ten, ten kapłan. Niestety z dekiem, który jest w stanie wyleczyć dużo obrażeń, no ciężko jest wygrać. Rzekłbym, że jest nawet to niemożliwe.
Natychmiast. Natychmiast.
Poczyścimy ten stół, ale nie wydaje mi się. Znaczy teoretycznie mam jeszcze dwadzieścia siedem damage'u ze speli. Ale praktycznie on ma jeszcze tych drakonidów tajnych agentów, więc pewnie jakiś Ice Block zaraz pójdzie, albo inny krab. Jak skończy się leczyć tymi księciami, nie, jak oni się nazywają? Kapłanami uczty, to zacznie się leczyć Hero Powerem. No nie, no nie ma bata, żebym to wygrał. Tutaj... Tutaj no nie, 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 nie jestem w stanie po prostu. Nie jestem po prostu w stanie tego ugrać. Ech. Tu, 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 tu. Hmm. Czy ja jeszcze mogę coś dobrać? No mogę glify dobrać. Teoretycznie z glifu mogę dobrać Pyroblasta.
Muszę zrobić tak. Muszę zrobić tak. Bo jak on będzie na sercu, na pewno tego nie wygram. Tylko teraz on mi zbija połowę życia, a następnej turze zbija mi Ice Blocka, więc mam jakieś trzy tury, czy dwie tury, żeby go zabić. No super, super, super Drakonid Tajny Agent. Świetna karta.
Chcesz żyć wiecznie.
To jest w ogóle rzecz, której ja nie potrafię zrozumieć do dzisiaj. Jak można puścić tak mocną kartę? Dobra, bronić się już przed tym nie obronię. Mogę go jedynie spróbować spalić, ale... Znaczy nie chcę mi się tego liczyć, bo to w sumie można policzyć, czy jestem w stanie to zrobić w jakikolwiek, w, w jakikolwiek wypadek. Ale nie specjalnie jestem fanem liczenia. No spróbuję, ale mam jedną turę tak naprawdę. W tej turze muszę zagrać Ice Blocka i mogę trochę damage'u w niego wcisnąć i w następnej turze muszę go zabić. Wątpię, że mi się to udało. To na bank i mam siedem many. Dobra, dostanę Leroya.
Gotowe.
Prawie. Swoją drogą, raz jak grałem z jakimś magiem, to rzucił dwa portale Krainy Ognia i z obydwu dostał Doomguarda. Myślałem, że monitor wyrzucę przez okno. Nawet nie jest tak źle, jak myślałem. Bo mam jeszcze Fireballa, czyli mam piętnaście damage'u z tego. Gdybym dobrał Talnosa i z pierwotnego glifu coś, to bym może i był w stanie go zamordować. Aczkolwiek no raczej nie dobiorę. Musiałbym teraz dobrać z tego Ice Blocka. Ewentualnie mógłbym dodać też jakieś mrożenie boardu.
Chcesz rzucić zaklęcie? Ja chcę! Kiedyś będę taka jak ty.
Prawie. No raczej się nie nabierze i nie, nie zostawi tego, te, te, znaczy to raczej zaatakuje po prostu i nie zabije. Znaczy to tutaj problemy były ci, by, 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 było tych dwóch kapłanów uczty, no, którzy wyleczyli masakrycznie dużo obrażeń. Więc no niestety, no z takimi dekami jest mega ciężko coś ugrać. No ale cóż, czasem tak bywa. Dobra, moi drodzy, w tym odcinku to wszystko. Jutro oczywiście będą jeszcze jakieś gierki. Ja wam bardzo serdecznie dziękuję i zapraszam do kolejnych filmów lub na streamy. A póki co na razie do zobaczenia. Hej, see ya.